Papież rozgrzeszył polskich biskupów, pisze z oburzeniem Polityka piórem Adama Szostkiewicza. Gdy czytałem ten tekst, trudno mi było zachować powagę, bo oto pierw Polityka przez rok sugerowała, że papież zrobi porządek z polskimi biskupami, sugerując, że ci biskupi to jakaś zupełnie zaskorupiona kasta, którą Franciszek musi wyczyścić do zera, a potem, gdy okazało się, że wizyta ad limina w Watykanie była bardzo serdeczna i pełna z jednej strony wierności wobec papieża, a z drugiej strony jego miłości wobec polskich biskupów, no to nastąpiła konsternacja. Gdzie są dzisiaj ci, którzy twierdzili, że polscy biskupi nienawidzą Franciszka? Gdzie są ci, którzy z kolei twierdzili, że papież będzie dymisjonował polskich biskupów? Te wszystkie bzdury to dowód, że jak bardzo lewicowa i liberalna prasa tworzy własne mity, zaczyna w nie wierzyć, a gdy coś z tego nie wychodzi, najlepiej według scenariusza papież kontra biskupi, no to wtedy jest konsternacja. Oczywiście takie są efekty, gdy tworzy się wyimaginowany świat dla propagandowych powodów i dlatego konsternacja Adama Szostkiewicza w polityce się nie dziwię.